Live jest w ogóle niezapowiedziany, ponieważ dzisiaj chciałbym tak naprawdę podzielić się tym, co mnie dzisiaj bezpośrednio spotkało, a mianowicie w dniu dzisiejszym byłem na spotkaniu u naszego klienta, który się rozwija i kilka takich refleksji przyszło odnośnie tego, w jaki sposób to się u tego klienta rozwija. Tak? Jest to restauracja, dlatego dzisiaj napisałem o restauracji, że jest to restauracja, która dopiero co została przejęta po poprzednim właścicielu, który sobie nie do końca dawał radę. Nie dawał sobie rady z prostej przyczyny, a mianowicie nie policzył wszystkich słupków, czyli nie dodał niczego, a mianowicie no po prostu, jak to się mówi, szedł na żywioł. Czyli bez jakiejkolwiek kalkulacji, gdzie była dosyć dobra sprzedaż, nie były kontrolowane koszty, nie były kontrolowane wiele innych rzeczy w firmie. Firma niestety upadła. Została przejęta przez naszego klienta, naszego potencjalnego klienta, z którym dzisiaj właśnie byłem na rozmowie, u którego byłem na rozmowie. No i pierwszą rzeczą, do której usiedliśmy, a mianowicie usiedliśmy do słupków, do cash flow, żeby sprawdzić, czy w ogóle ten pomysł, ten zamysł, który klienci chcieliby zrobić i wprowadzić do tej restauracji, czy on w ogóle się powiedzie, czy to w ogóle będzie miało sens. Więc tutaj pierwszą rzeczą, którą tak naprawdę zobaczyliśmy, jeśli chodzi o tą restaurację, która była no, nie najlepiej do końca zarządzana, nie była jakąś tą restauracją, którą załóżmy chcieliby wszyscy oglądać, czy do której wszyscy chcieliby chodzić, to pokazało jednak, że policzenie wszystkiego od samego początku, w jakimkolwiek biznesie jesteście, ma bardzo, bardzo duży wpływ na funkcjonowanie tego biznesu. Więc no, tak się stało w tym przypadku. Na szczęście nowi właściciele usiedli najpierw do policzenia, czy biznes się będzie opłacał, czy ten biznes będzie miał jakąkolwiek rację bytu. No i oczywiście tak, na papierze, jak to sami wiemy, na papierze każdy biznes będzie wyglądał fantastycznie, bo możemy wpisać sobie jakąkolwiek mamy ochotę kwotę, jakiekolwiek mamy ochotę w figury i powiedzieć, że tak będzie. No, zaskoczeniem oczywiście bardzo często, czasami niestety, ale takim przykrym jest to, że po wszystkich policzeniach, po wszystkich kalkulacjach okazuje się, że no niestety, ale to nie ma takiego przełożenia i nie przychodzi tylu klientów, co by chciało. A mianowicie właśnie zauważyłem, że Moi klienci skupili się na tym, czy nie wiem, podatek jest dobrze policzony, czy dobrze ujęli w kosztach ilość ulotek, reklamy itd., itd. Czyli skupili się typowo na figurach, co jest dobre, ale zapomnieli o jednej rzeczy, a mianowicie o promocji i o reklamie, żeby tego klienta przyprowadzić, żeby usiadł przy stoliku, wydał pieniądze, wydał odpowiednią ilość pieniędzy i skalkulowanie tego wszystkiego. Czyli tak naprawdę tworzymy bardzo często biznesy, które pięknie wyglądają na papierze, natomiast zapominamy o sprzedaży. Dzisiaj akurat też jadąc do klienta i wracając, słuchałem kilka wideo, które dotyczą samej sprzedaży w sobie. Więc tak naprawdę to, co zwróciliśmy uwagę po szybkiej rozmowie z moim klientem, okazało się, że poprzedni właściciele zapomnieli o czymś tak bardzo istotnym, a mianowicie o tym, jak istotna jest sprzedaż oraz jak istotne jest to, aby robić upselling. Ponieważ w większości restauracji i nie tylko, spotykam się z czymś takim, że ludzie zapominają o tym, że można coś dodatkowo jeszcze klientowi sprzedać, że można byłoby się z nim dodatkowo jakoś skontaktować i dać mu jeszcze jakąś wartość, dać mu jeszcze jakieś inne narzędzia czy inne rzeczy, aby on te pieniądze u nas zostawił. Więc tak było w tym przypadku. Więc po rozmowie około 20 minut, więc jak szybko w zasadzie wziąłem u klienta, policzyłem, że potrzebuję dziennie 135 klientów, żeby do niego przyszło, aby klientowi wyszedł ten cały piękny spreadsheet na zero, co się okazało nagle takim 135, cześć Łukasz, 135 klientów dziennie, każdego dnia, to jest nie lada wyczyn. Muszę Wam powiedzieć, że to jest nie lada wyczyn. Nie każda restauracja czy nie każda kawiarnia jest w stanie sobie z tym poradzić. Dlaczego? Liczymy bardzo fajnie, tak, że musimy mieć wpływu rzędu 30, 40, 50, jakąkolwiek kwotę wpiszemy, taka ona będzie. Natomiast zapominamy o jednym. Musimy wiedzieć, ile za każdym razem klient, który do nas przychodzi, do restauracji, kawiarni, sklepu czy do naszej firmy, ile zostawia pieniędzy za jednorazowym zakupem. To potem bardzo łatwo jest podzielić przez ilość dni, które sprzedajemy, ilość godzin, które mamy i tak dalej, i tak dalej. Wtedy nam wychodzi ilość klientów, którzy muszą przyjść do nas na godzinę, którzy muszą przyjść do nas dziennie. Więc w tym przypadku się okazało, że było to niedoszacowanie, a mianowicie liczenie, że klient zostawi u nas dużo, dużo większą kwotę pieniędzy i ta dużo większa kwota pieniędzy przełoży się na to, że ten nasz budżet się zepnie i będziemy mogli wszystko funkcjonować tak, jakbyśmy chcieli. Tak? Nie. Tu trzeba naprawdę wziąć pod uwagę, co możemy klientowi sprzedać, ile klient zostawi pieniędzy w naszym w naszej kasie i jak to wszystko dalej będzie funkcjonować. Dlatego bardzo istotne, że każda z firm powinna wiedzieć, ile średnio wart jest jeden klient, jedna transakcja, którą sprzedajemy, abyśmy mogli policzyć, ilu klientów jesteśmy w stanie obsłużyć, dla ilu klientów powinniśmy sprzedać naszą usługę czy nasz towar, abyśmy się zamknęli na zerze, żebyśmy wiedzieli, że to jest nasze zero. Dopiero wszystko powyżej, to wszystko powyżej będzie już naszym dochodem i naszym zyskiem. I idąc tym tropem, rozmawiając z klientem, doszliśmy do wniosku, że faktycznie upselling, którego bardzo często brakuje, że przyjdziemy do restauracji czy do kawiarni, zostawiamy 20, 30, 50 funtów i często nie dostajemy zaproszenia na ponowne przyjście. Jeżeli nam się podobało, faktycznie przyjdziemy, natomiast jeżeli jesteśmy klientem po raz pierwszy w restauracji, no to będziemy testować tą restaurację czy kawiarnię, czy nam się podoba, czy obsługa była fajna, czy wszystkie pozostałe rzeczy były fajne. No i również oczekujemy tego, że zostaniemy zaproszeni i do tej restauracji ponownie wrócimy. Może to być pewien darmowy voucher na przyszłą kolację, czy na jakiś dodatek do kawy, chociażby ciastko, albo ciastko kupujemy, dostajemy kawę gratis i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, co robią duzi, a mianowicie tutaj mówię o Starbucksie, mówię o tych wielkich firmach typu Costa. Wszyscy starają się przyciągnąć swojego klienta, a mianowicie dając mu, że musi wypełnić ileś tam kubeczków i dostanie potem coś gratis. Więc są to metody i techniki stosowane przez bardzo duże firmy, które mają zatrudniony sztab ludzi po to, aby generowały jak największe dochody i przychody dla naszej firmy. W małych firmach to jest jeszcze bardziej istotne, ponieważ w tych dużych, w tym momencie, jeżeli mamy kilkaset punktów i zarobimy na każdym punkcie x kwotę, ona summa summarum daje dosyć fajne wyniki. Jeżeli mamy jeden punkt i z tego jednego punktu żyjemy, musimy niestety wycisnąć jak najwięcej się da. Musimy zrobić upselling. Jak jeszcze dodatkowo można zrobić upselling w dzisiejszych czasach, kiedy mamy do dostępu internet dla klientów, którzy przyszli do nas do restauracji, do kawiarni czy do jakiegokolwiek innego punktu, coś kupili, stwierdzili, że wow, fajnie, bardzo smakowała mi, nie wiem, ta kawa, ciastko czy jakiekolwiek inne rzeczy, aby w momencie, kiedy mamy zamknięty nasz punkt, żeby dalej generować sprzedaż. No nic prostszego, a mianowicie zaoferować tego typu produkty dla klienta do zakupu online. Czyli jeżeli mamy zamknięty nasz lokal, nasz lokal jest w stanie, nasza firma generować następne przychody związane ze sprzedażą online.
Często o tym zapominamy. Często zapominamy, że możemy zrobić ekstra dodatkowy, fajny upselling dla naszych klientów, sprzedać coś jeszcze właśnie dodatkowo, klienci, którzy byli już u nas w restauracji, mogą dostać zniżkę 10, 15, 20% na produkty, które są dostępne online. Czyli nie muszą później przychodzić do naszej restauracji, czyli załóżmy stolik będzie wolny dla kolejnego klienta, a my i tak zarobimy na kliencie, który do nas przyszedł, bo kupi od nas produkt, bo kupi naszą rzecz, którą już mamy. Oczywiście wymaga to nakładów pracy, wymaga to przygotowania, natomiast jest to jedna z rzeczy, na której powinniśmy zwrócić uwagę, czy mamy takie możliwości, żeby również to zrobić. Kolejnym punktem, który zwróciłem uwagę, a mianowicie bardzo, bardzo długie otwarcie godzin, tak? Czyli od samego rana do późnego wieczora, 6 dni w tygodniu. Świetnie, chcielibyśmy wszyscy, żeby oczywiście punkty były otwarte jak najdłużej, żeby generowały nam jak najwięcej pieniędzy. Natomiast w momencie, kiedy mamy bardzo ciche dni, bardzo ciche, to będzie w tygodniu, tam godziny popołudniowe czy godziny poranne, kiedy ten ruch jest mniejszy, zobaczmy, czy tak naprawdę musimy być otwarci w tych godzinach. Czyli zminimalizowanie ilości godzin, a tym samym zminimalizowanie ilości godzin pracowników, którzy są jednym z większych kosztów w każdym przedsiębiorstwie, spowodować może, że ten nasz bottom line, czyli nasz dochód firmy, nagle się podniesie. Więc to jest także istotne, na co zwróciłem uwagę w trakcie, jak żeśmy analizowali cash flow, że godziny otwarcia, rota i ilość pracowników zatrudniona w firmie po prostu była bardzo, bardzo duża. I startowanie z tak wielką ilością kosztów na samym początku, kiedy firma nie posiada jeszcze pieniędzy i nie generuje aż takich dochodów, no jest naprawdę nie... No i tego nie powinno się robić, tak? Nie powinno się robić tego w ten sposób. Kolejna rzecz, a mianowicie ta restauracja szuka inwestora. Szuka kogoś, kto by wspomógł jeszcze finansowo tą restaurację, niedużą kwotą, bo mówimy o kilku tysiącach funtów, do tego, żeby ta restauracja została dofinansowana. Więc teraz tak, postawcie się jako inwestor, którzy chcielibyście zainwestować do takiej restauracji, co chcielibyście wiedzieć? Czy będzie Was tak naprawdę interesowało to, co sobie napiszemy ładnego na spreadsheetie, czy będzie Was interesowało to, co faktycznie się wydarzyło? Więc w momencie, kiedy to jeszcze nie jest otworzone, w momencie, kiedy jeszcze nie możemy pokazać żadnych historycznych danych związanych z naszą działalnością, no to w tym momencie wiadomo, no nigdy nie pozyskamy inwestora, który przyjdzie i powie, że wykłada nam kilka tysięcy, chyba że on widzi w tym bardzo dobry zysk, którego my jeszcze nie widzimy i on dzięki temu chciałby wejść. Więc tu bardzo, bardzo warto być ostrożnym w przypadku inwestorów.
Z prostej przyczyny, bo można bardzo łatwo stracić, a osoby, które inwestują i wiedzą, jak inwestować, no wiadomo, nie będą wyrzucały pieniędzy w błoto. Więc z jednej strony trzeba dać pewne zabezpieczenie dla inwestora, a natomiast z drugiej strony warto jest dać jakąś wartość, którą ten inwestor widzi w tym, że zainwestuje akurat pieniądze w nasze miejsce. Więc inwestowanie w momencie, kiedy jest to typowy startup, który jest niewiele wyróżniający się od pozostałych firm, ma kilka fajnych wyróżników, natomiast nie jest to jakiś taki wow faktor, który jest to wymyślenie, jak to się mówi, koła od nowa, to czy w ogóle jest sens do tego, żebyśmy akurat inwestowali, czy pozyskali tego inwestora. Do tego też się trzeba przygotować. Więc ja to zaproponowałem, że w momencie 2, 3, 4 miesięcy pracy warto byłoby dać naprawdę konkretne wyniki, które mówią o tym, jak te pieniądze, które zostały zapoczątkowane, jak one sobie dają radę, jak sobie my dajemy radę i dopiero wtedy poszukanie inwestora i pokazanie, słuchajcie, jesteśmy warci, otworzyliśmy z niewielką ilością kapitału, ten kapitał się nam rozwija, klienci przychodzą, więc to jest coś, co powinniśmy robić i w jaki sposób powinniśmy to wszystko z tym funkcjonować. Słuchajcie, to jest takie podsumowanie mojego dzisiejszego dnia, a mianowicie właśnie tego całego cash flow, podsumowanie tych wszystkich rzeczy, o których dzisiaj rozmawiałem z moim klientem. Mam nadzieję, że jeżeli będziecie mieli podobny problem, to pomoże Wam to w jego rozwiązaniu. Więc dajcie znać, czy chcielibyście jeszcze o tym porozmawiać, jeśli taki problem macie, czy chcielibyście o czymś, żeby jeszcze Wam powiedzieć, to z miłą chęcią nagramy takie filmy w momencie oczywiście, kiedy mamy te możliwości. Tak jak mówię, dosyć długi termin i dosyć długi czas, kiedy nie nagrywałem, kiedy się nie pokazywałem w ten sposób, no to też niestety pokazał, że no, stresować się też stresuję, ale tak naprawdę chciałbym wrócić do tego, aby przekazywać Wam więcej informacji w taki sposób, aby był dla Was łatwo przyswajalny. Ja dziękuję bardzo za uwagę, za wszystkie osoby, dziękuję wszystkim osobom, które nas oglądały i do najbliższego zobaczenia i usłyszenia. Sprawdzajcie, czy jest coś akurat, co Was zainteresuje na naszym kanale. Pozdrawiam serdecznie, Szymon Niestryjewski.